Shalom.
Shalom, shalom. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Rabin podejmie temat wojna i pokoju, o wojnie i pokoju w judaizmie, bo tematem tegorocznej edycji Sakrofilmu jest problematyka wojny i pokoju.
Żyjemy w dość niespokojnych czasach. Minęło 70 lat od zakończenia II wojny światowej, od konfliktu globalnego, ale jak Państwo zauważycie, śledząc historię tych ostatnich 70 lat, nie był to okres absolutnego pokoju. Ale skupmy się nad tym, czym właściwie jest pokój w judaizmie. Otóż słowo pokój, słowo szalom, to jest jedno z imion Boga. Bóg w Biblii hebrajskiej ma bardzo wiele, wiele imion. Jednym z imion jest prawda, emes, ale jednym z właśnie głównych imion Boga jest szalom. Szoresz, rdzeń tego słowa, szalem, oznacza tyle, co cały, nienaruszony, pełny, kompletny. Słowo szalom, zwrot szalom pojawia się praktycznie w co drugiej modlitwie liturgii żydowskiej. I tu przykłady. Błogosławieństwo kapłańskie i niech Bóg zwróci do was swoją twarz i da wam pokój. Albo fragment z Tory, to jest Księga Liczb, zwrot taki. Albowiem ja daję mu swoje przymierze pokoju. Izajasz. Pokój, pokój tym odległym i tym bliskim. Psalmy. Psalmista bardzo często odwołuje się do pokoju. Szukaj pokoju i utrwalaj go. Znowu psalmy. Wielki pokój tym wszystkim, którzy ukochali Torę. Pokój niech będzie nad całym Izraelem. Skoro Bóg jest pokojem, to dlaczego nie naśladujemy Boga i nie realizujemy pokoju? Tłumaczy nam Ramchal w jednym ze swoich kabalistycznych, mistycznych tekstów 138 ścieżek mądrości, że czasem wojna jest karą, jaką człowiek nakłada sam na siebie poprzez nierealizowanie tych wszystkich nakazów, które zostały mu dane od Boga.
Więc jeżeli człowiek kara sam siebie, karze sam siebie, tak, to to jest przejaw wolnej woli. Masz prawo wybrać słusznie. Ja ci daję instrukcję obsługi, ja ci daję 613 przykazań, ja ci daję Tory, ja ci daję Pięcioksiąg Mojżesza, ja ci daję prawa i statuty, a ty masz prawo wybrać. Albo wybierzesz słusznie i wybierzesz ścieżkę pokoju, albo wybierzesz źle i wybierzesz ścieżkę wojny.
Chrześcijanie z punktu widzenia judaizmu są bałwochwalcami.
To nie jest wcale takie oczywiste. Większość rabinów w dzisiejszych czasach wychodzi z założenia, że chrześcijaństwo nie ma nic wspólnego z bałwochwalstwem. Tak? Znaczy z takim funkcjonowaniem wielobóstw, w jakim mamy na przykład do czynienia w Egipcie, w Mezopotamii, w Grecji i tak dalej, i tak dalej. Czy nawet powiedzmy w niektórych krajach Azji do dziś dnia, tak?
Kiedy mnie pytano w roku ubiegłym, jaki będzie następny temat Sacrofilmu, to powiedziałem, że przebaczenie i pojednanie. Ale w związku z tą eskalacją działań wojennych, to gdzieś tam mimochodem albo siłą woli pojawił się problem wojny i pokoju. Ale dalsze konsekwencje, ciąg tego tematu to na drugi rok przebaczenie i pojednanie i z tym tematem zapraszam na przyszły rok.
Dziękuję serdecznie. Chciałem Państwu podziękować bardzo serdecznie za cierpliwość tym, którzy pozostali. Prosić również o wybaczenie, jeżeli nie byłem w stanie odpowiedzieć na wszystkie Państwa pytania. Nie sądzę, żebym posiadał wszelką wiedzę do tego, żeby odpowiadać. Ale chciałbym również Państwu podziękować za pytania, bo każde pytanie zmusza nas do zrewidowania naszej wiedzy, do refleksji, która pozwala nam jeszcze lepiej zrozumieć to, w co wierzymy i to, co jest naszą wartością. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.